Ostatnim razem w tym miejscu złowiłem jesiotra na trupka na nocce węgorzowej i nagrałem to na TikToka. Dzisiaj przyjechaliśmy nagrać cały film z nocki na YouTube, jak łowimy węgorze. I oby jakiś przyłów. Śmieszny idzie właśnie na podry...
Cieszynka! <laughs>
Idzie właśnie złowić na podrywkę jakieś mini rybki i będziemy rzucać. Rosówka jedna wędka, druga rybki. Zaraz zobaczymy, co uda się wytargać. Jesteśmy wcześniej, o piętnastej. Może w dzień w ogóle coś się uda złowić, także tego jestem ciekawy najbardziej. Jak ja znowu złowię drugiego jesiotra, to ten <laughs> pierwszy już nie będzie mnie tak samo cieszył, bo myślałem, że, a raczej myślę, że jest to bardzo rzadki okaz w tym jeziorze. I mam do tego wędkę z Biedronki. A tak poważnie to nią tylko będę łowił białoryb, żeby złowić pożywienie dla tego padlinożercy, ale przy okazji sprawdzimy sobie, czy ma to sens. Także oglądajcie i bądźcie ciekawi, co uda nam się tutaj wytargać, bo wiem, że nie tylko węgorze tutaj biorą w nocy. Taka wędka kosztuje sto złotych i czy ma sens? No, nie wygląda zbyt dobrze. Myślę, że takie łowienie płoteczek to maks, aczkolwiek mogę się zdziwić. Może kiedyś złowię na nią coś dużego. Jak na razie tylko tutaj przy trzcince będę targał jakieś małe rybki, żeby złowić węgorza. Ostatnim razem na tej nocce przed szczupakami mieliśmy dużo brań niewciętych i na pewno nie były to węgorze. Węgorz bierze zupełnie inaczej. Były walnięcia w szczytówę, odjazd, rolka taka, nie wiem, pięciosekundowa i nagle ryba puszcza. Nie mam pojęcia, co to mogło być. Mam nadzieję, że sandacz, bo wiem, że jest w tym jeziorze, także jeśli uda nam się go złowić, to myślę, że będzie mnie cieszył bardziej niż jesiotr. Dobra, rozkładamy się bez przedłużania, łowimy jakieś białoryby. Jak zwykle zapakowani po same brzegi, chociaż już połowę rzeczy wyjęliśmy. W ogóle jeśli chodzi o nocki, to ja jestem zakochany w tym łowieniu. Oczywiście węgorzy, bo nie lubię łowić jakichś leszczy, płoci czy tam w karasi, no to nie moja sprawa. A jeszcze tutaj przerwę wam, mam jeszcze wędkę na spinning z Biedronki, ale to na inny odcinek. Teraz to sobie to otworzymy i już spróbujemy łowić na spławik w razie jakby śmieszny nie wyciągnął nic na podrywkę. O, chyba coś złowił, bo nabiera wody. Co my tutaj mamy? Jezu, pamiętam jak za dzieciaka się tak jarałem takim sprzętem. Co to jest? Czy to jest na wędkę, że to się wbija i tu się węd... Ty, nie wiem co to jest. Jak wiecie co to jest, to dajcie znać. Tutaj mamy jeszcze... O, nawet mamy blaszki jakieś na spinning. Mamy stoperki, mamy główki jigowe, mamy agrafki, mamy czebur, te ciężarki. Fajny w ogóle pokrowiec, przyda mi się. Czy stówkę bym za to dał? No nie wiem, chyba nie. Kiedyś były za pięć dych i wtedy jeszcze jako tako. Ej, ona jest mega krótka w ogóle ta wędka. Jaka śmieszna. Jest drabinka. Zobaczymy, czy haczyk w ogóle jest jakiś sensowny. No taki trochę za duży chyba na te rybki. Muszę zmienić haczyk. Na takie rybki jak my chcemy, to taki malutki potrzeba. O, i jest akurat agrafka, że można to bardzo łatwo wymienić. Mega spoko, już myślałem, że będę musiał wiązać. Tutaj mi Biedronka zaimponowała. Trzeba zajrzeć do lodówki, bo w lodówce Pierwszy rzut tą wędką. Ole leci. No ten spławik to będzie chyba za ciężki na te małe rybki. Trochę aż za daleko rzuciłem. Te rybki wcześniej zawsze brały tutaj bliziutko. Ciekawe, czy się poplątało już. No pewnie, że się poplątało. No słuchajcie, jak na razie sprzęt z Biedronki. Minus punkt.
No i znowu tam zapi... Mi się poplącze coś kurwa w trzecim rzucie i będę musiał wracać, kurwa.
Nie, ło!
Coś kurwa szerszy, nie spokój.
No to tak, zajebiście, żeby być spokojny. Dobra, no to śmieszny poszedł jeszcze raz na ten pomost, nałapał ogólnie małych okonków. Nie wiem, gdzie on je zabrał, chyba ze sobą wziął. Czy na okonka się coś złowi, to nie wiem. Wiem, że mój tata kiedyś, jak ja byłem mały, to na okonka na żywca łowił okonie duże. A tak na węgorza. Kiedyś jak widzieliśmy ze śmiesznym filmiki z kamer podwodnych, to widzieliśmy, jak węgorz atakuje właśnie takiego małego okonka i to właśnie takie okonki nałapał. Także no kurde, czemu by nie spróbować? Ale żeby mieć spokojną głowę, to wolałbym łowić na te płoteczki małe. Ja teraz robię sobie zestaw. Jedna wędka Mikado, druga wędka Brain. No i w tym Brainie to mam zwykły spinningowy kołowrotek. U mnie to klasyk. Dam takie dwie, bo nie mam po prostu cięższego jednego. Tutaj dalej zaciskam sobie po prostu śrucinkę. Tutaj mam węzeł od fluo i plecionki, więc ten, ta śrucinka nie przejdzie dalej. I dość długi przypon sobie robię. I teraz to działa tak, że jak bierze właśnie jakaś ryba, ciężarki leżą na, ciężarki leżą na dnie, ja trzymam haczyk, jestem rybą i ciągnę plecionkę i ona się przeciąga przez ciężarki i ryba nie czuje w ogóle oporu. Ciężarki leżą, bo są przelotowe. Polecam właśnie tak robić, tylko żeby mi się to nie plątało, to będzie wtedy najlepiej. Ja już rzucam jedną, niech sobie stoi. Co, w dzień mają nie brać? Na razie na jedną. Kurde, nie wziąłem szmatki do mycia rąk, niedobrze. Wszystkie ryby wtedy łowiłem tam po prawej stronie, tam gdzie właśnie jest łabędź i mi przeszkadza z zarzuceniem. Ale jakoś to będzie. Już wiem, po co było to z Biedronki. Spoko, spróbujemy na tym. Teraz póki dzień to nie zaszkodzi. Zobaczymy, czy to się będzie jakoś trzymać. Kurde, co to jest? Jaka ryba. O, ale wzdręgę złowiłem. O nie. To niezła ryba. Co, na kawałki się pokroi będzie. To jest ryba. Odpowiednia na nasze połowy dzisiejsze. Jest. Nie, no też fajna, kurde. Mniejszą, mniejszą. No widzicie, na takie rybki, no to ta wędka nie ma problemu, nie? Ciekawe, co by było, jakbym złowił jakiegoś lina. Ten hamulec w tym kołowrotku, to on tak jedzie, że jak się go pociągnie, to on dopiero się odblokowuje po takim pociągnięciu. Nie, nie idzie tak gładko, tylko tak jakby przerwami. Ciężko to opisać, ale... O, jest branko.
I to będzie... Ajajaj, taka właśnie mała rybka to jest potrzebna. Nie chcę tu wyciągać bez ryby, bo mi się haczyk pierdzieli w trzcinę i będzie koniec. Dobra, jest. Jest, ale ch- chyba większa. No nie taką. Grubo. Grubo. Michał! Przeciął. Szczupak. Grubo. Zesram się. No to fajnie się zaczyna. Szczupak. I to powiem wam, że nie był mały. Nie spodziewałem się, że weźmie. Kurde, nie wiem, czy węgorze można łowić z jakąś stalką. Właśnie w razie jakby wziął szczupak, żeby, żeby nie przeciął. Ja tam fluo miałem zero trzydzieści. Kurde. Mógł być ładny. Szkoda. Dobrze, że śmieszny ma taki ten domek. Już nie pamiętam, jak to się rozkłada, kurde. Ogarnięte. Teraz tylko czekać. Zobaczymy też, jak się sprawdzi nowe światło, chociaż ogólnie nie, uj, nie wydaje się za mocne. Może coś da w nocy, może będzie ładniej. Strasznie nierówno jest na patencie, na poduszce stolik postawiony. O, łyczka sobie wezmę przy okazji. Dobra, u Michała już drugie pyknięcie na rybkę, co, co jest ciekawe i to jak na rybkę, to coś musiało się faktycznie drapieżnikowego zainteresować, bo na rosówki to mogłoby dziubać jakieś krąpiopodobne zwierzę, a tak to, tak to może być już jakiś drapieżnik. Jak będzie jeszcze jedno pyknięcie, to znaczy, że coś tam się dzieje na końcu zestawu. U mnie po obcince szczupaka, którą <laughs> zarzuciłem i od razu wzięło, nic się teraz nie dzieje. Mówię, dobra, jak biorą szczupaki, to założę żywą rybę. Dołożyłem stalkę, żeby mi nie przeciął, no teraz to węgorz chyba nie weźmie ani żaden, no ale sandacz jakiś czy, czy, czy jesiotr. Kolejne pyknięcie było. Serio rybka?
Tak.
No to coś tam się dzieje. Chyba że to ta rybka tak ciągnie.
Haczyk.
Coś jest to?
Zjadło mi rybę i sobie tak leżało godzinę albo nawet dwie.
No to jest właśnie to, co pikało mu trzy razy, ale to było tak delikatne pyknięcie.
A może okoń jakiś, albo węgorz to zdjął.
Ty jesteś węgorz sam. Dla niego każda ryba, co bierze, to węgorz.
Co ty pierdolisz?
A mnie to się zimno zaczęło robić. Dzisiaj w nocy ma być dziesięć stopni, ale nie było upałów w dzień. Ostatnio jak byliśmy, to było dwadzieścia siedem stopni w dzień, a w nocy było osiem. Nawet chyba mniej. I trochę zamarzałem, śmiesznie się spało, a ja tutaj musiałem się ubrać cztery pary spodni. Nie wiem, jak będzie dzisiaj, ale no dziwny dzień, dziwny. Patrzcie na jego wędkę w ogóle.
Jest, branie. A czemu tak mocno?
Nie ma nic, ty.
Nie zacinaj tego.
No no.
O Jezu. Ale co zarzucił dopiero na rybkę i od razu ry- rola była.
A, ojej, ojej, oj.
Wyrwałeś mu to z ryja?
Nie wiem, nic nie czułem. Zaraz zobaczymy.
Na pewno coś było w ogóle?
Co jest grane?
Co to było?
Co to mogło być?
Że okoń.
A, może być. Żyje?
Ty, ale w ogóle czemu ty to zacinasz?
No, no bo byłem w szoku. Teraz to byłem w szoku. Nie, nie powtórzymy tego błędu. <laughs>
Nie wiem. Kolejna rolka, tym razem na rosówkę. Ja właśnie sobie zmieniam haczyk na trochę większy i rzucę już na trupka. Na rybę bez głowy i właśnie tutaj śmieszny mi szuka haczyka i pojechało. Było prrr i zostawiło.
A, znowu.
Może to jest węgorz, ty. Poczekaj chwilę. Dzienny węgorz? Wybuchłem jej pęcherz pławny. Patrzcie, ja to tak uzbrajam. Haczyk ledwo wystaje od ogona i tutaj przeszywam na dwa razy. Dobra, to niech się tam napręża. Teraz zwinę jeszcze tą. Zdejmę te stalki już.
Co jest grane?
Co?
No patrz, jest tyle robala i co tu się stało? A nie, no zjadło jedną.
Która jest godzina?
Godzina jest dwudziesta pierwsza dziesięć.
Jest dwudziesta pierwsza dziesięć, także jeszcze trochę czasu mają. Już jakieś brania były, ale to raczej szczupak. A raczej na pewno szczupak. Uśmiesznego nie wiem, co tam mu dziobało. To jeszcze nie jest ten moment. Niech się zrobi po prostu ciemno. Wszystkie ryby białorybowe pójdą sobie do góry, bo już skaczą, zobaczcie. I teraz te ryby uciekną do góry, a my węgorzom podamy na dno i nie będzie miał z czego wybierać, tylko weźmie nasze. I to jest podejście, to jest podejście. To z Biedronki jest po prostu... To jest na ten podbierak. Jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia, dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Przerzucam zestawy i dokładam świetlik, bo już mi znika obraz i dzwoneczki zakładam. Muszę założyć świetliki już. piętnaście minut przed czasem, bo nie widzę zupełnie.
Patrzcie, to jest patent. Jak się nie ma wolnego biegu w kołowrotku, to robicie sobie takie coś. I tutaj świetlikiem sobie na gumce naciągnąłem, żeby było widać, jak to się podnosi. Tutaj sobie na, na plecionkę to naciągam. Delikatnie bardzo wbijam w ziemię. I teraz muszę otworzyć ko kołowrotek, ale to nie będzie takie proste. No i teraz jak będzie branie, to świetlik po prostu w górę pójdzie. Ej, nie zwijałeś jeszcze?
No nie, właśnie chciałem. Lol.
No, jest.
O.
U mnie nie topesz. Ale śmieszny właśnie miał branie i wydaje mi się, że ten. Chyba, że to się buja po prostu od wiatru.
Nie, nie no.
O, jest tutaj jaki wielki.
Brawo?
No.
<laughs> Fuck.
A! Gdzie to jest? No czemu mnie tym... Kurwa.
On mnie wystraszył.
Co?
Szop uciekł, bo wyrzuciłem śmieci i uciekł spod płotu, bo za płotem jest gdzieś, nie?
No żeś go wystraszył. Nie pociesza mnie fakt, że jest godzina dwudziesta trzecia jeden i nie ma węgorza. Wtedy było przed dwudziestą trzecią, a wyjąłem go, zrobiliśmy zdjęcie o dwudziestej trzeciej jeden. dwudziesta trzecia dwadzieścia siedem. Rolka na rosówki. Na co to?
Na trzy rosówy.
No tam było pi, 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 pi. I zostawiło. Oglądaliśmy sobie właśnie YouTube'a i kurde, branie w końcu. Długo się nic nie dzieje. Wtedy już mieliśmy dwa brania. Ty, dobra, kolejna rolka była. Ja nie wiem, tam gdzieś rusza szczytówka chyba.
Weź tam od boku stań na dół.
Ja zobaczę, czy luz jest. Nie. Ale dalej się ewidentnie interesuje. No teraz tak szarpnęło nagle, jakby dosłownie wzięło i fu, aż się zerwaliśmy z krzeseł. Ale kurde, jak przyjechałem, ja zawsze jak nagrywam TikToki, to mam jakieś zarąbiste efekty, a jak przyjeżdżam nagrywać film na YouTube, to nic się nie dzieje. Tak samo było ze szczupakiem na majówkę. osiem dni nagrywałem filmy na YouTube, żeby coś złowić. Nic. Pojechałem raz na cztery godziny nagrać TikToka, złowiłem dziewięć jeden szczupaka. A która to wędka? No to chyba zostawiło. Co parę minut y, ciągnęło rosówy i cisza. Ty, to już tak równo w dół. No nawet zagrał ten hamulec lekko.
Może się brania zaczęły, ty. No u mnie to chyba nie topesz. Ale tak ró... Szop idzie. Równo w dół pociągnęło. Często jak nietoperz leci, to świetlikiem w bok buja, a teraz pociągnął równo na dół. Nie wiem jak u was w rejonach, ale u nas jest sporo szopów i kurde, one się tylko czają i czekają, aż my pójdziemy spać, żeby nam jedzenie ukraść. Raz miałem taką sytuację, że z dwadzieścia mi przyszło do, na, no, pod ten, pod, pod stanowisko nasze, a ja jeszcze byłem sam, bo ziomek spał i byłem lekko obsrany. I teraz właśnie idzie do nas jeden, ale one są ogólnie chyba niezbyt groźne i się w ogóle nie boją. One potrafią siedzieć na drzewie i się czaić i czekać po prostu, i patrzeć z góry i czekać, aż, yy, aż pójdziesz spać, żeby po prostu podejść i ukraść żarcie. To jest po prostu tak podstępne zwierzę. Chodzi tam cały czas ten szop i nam próbuje się tutaj zakraść, ale śmieszny mu rybę rzucił i chyba on po tą rybę przyszedł. O, widziałem to, ale nie wiem co to było. Chyba jakaś norka.
Szczur wielki, kurwa szczur, olu kurwa wielki. Łeb wystawia. O, patrzy, patrzy. Pierdolony, ale duży.
Uciekł.
No.
Dobra, trzeba coś zmienić, bo naprawdę. I zobaczcie, jak to się noc, nocy nierówna. Wcześniej jak tutaj byliśmy, to nie wiem, łącznie mieliśmy z siedem brań. Dzisiaj śmieszne jakieś pociągnięcia delikatne, ale czy to jest jakaś aktywność, żerowanie, to chyba nie mogę tego tak nazwać. Biorę większy haczyk i rzucam na żywą. Śmieszny miał rolkę na rosówki, ale tylko na rosówki dzisiaj biorą, na rybki nic zupełnie się...
No to też to takie ryby, co biorą, biorą, to lipa.
Ale przynajmniej coś się dzieje. Ty to chociaż masz brania. Ja to tylko powiem, że dajemy sobie czas do trzeciej, czwartej. Co? Czemu się śmiejesz? O.
<laughs> Co tu się dzieje? Kurwa, czary.
Są jakieś piknięcia cały czas u śmiesznego, a u mnie nic zupełnie się nie dzieje. Kombinuję, zmieniam rybę na żywą, półżywą, bez głowy, z głową. I wcześniej to po tamtej stronie ja miałem branie, on nie miał w ogóle, a teraz to on ma cały czas, a ja nie. Ale to raczej nie jest węgorz, także. A ja bym chciał, żeby nawet mi coś bujnęło, a mi nawet nie buja.
To robaki załóż.
No i to jest pomysł.
O! <laughs> Przyleciał kolega.
Więc zrobię, tak jak mi śmieszny powiedział, że założę po prostu rosówki na jedną wędkę, może mi chociaż coś pobuja, bo naprawdę. To aż się odechciewa siedzieć, jak się nic nie dzieje, bo to tylko wiecie, my, myślisz, że wtedy jeszcze brały, a teraz nagle nic zupełnie się nie dzieje i motywacja spada. A myślę, że wtedy brały, bo było gorąco w dzień. Nie wiem, czy to ma znaczenie jakieś mocne, no ale po prostu
I bym po jednej w ogóle tej rosówce zakładał, żeby sprawdzić, co to są te piknięcia, może się zatnie coś, albo w ogóle, że jak będzie połykał, to od razu się zahaczy, a nie, że robaki tylko zje.
to założę jedną. Ale na pewno tutaj wrócimy w lato, to nie jest ten. W, w, w lato sto procent tutaj będą ryby brały. Słyszę go. Lato nam gdzieś tutaj chrabąszcz majowy i ogólnie one są niby miłe, O i właśnie, i znowu miał.
Patrz, co płynie po wodzie, szczur, kurwa.
Serio?
No. Patrz, czekaj.
Patrzcie, tam płynie. A ten tu lata.
Jaki pająk tu się nagraj go.
My się właśnie zastanawiamy nad tym, czy w ogóle wrzucać ten film, jak nic nie złowimy, ale kurde. To są właśnie ryby, jakby brały cały czas, to by to nie było takie fajne, więc... Yy...
Nie, to są, to są węgorze, no w sumie ryby też, ale to są węgorze.
Ale pocieszę was tym, że po prostu to nie jest tak, że ja zawsze łowię. Wrzucam po prostu często filmy, na których udaje mi się coś złowić i często nie wrzucam, jak nie udaje mi się, chociaż są takie filmy, na których nie złowię i też wrzucam, ale nie tak często jak te, co się udają i po prostu...
No, w tamtym roku ile było nocek bez ryby.
No już nawet nie chodzi o nocki, tylko ogólnie nawet spinning, wszystko. Po prostu nie zawsze ryby biorą, pamiętajcie. I, i nawet częściej nie biorą niż biorą. Dobra, zakładam te rosówki.
O, zabrał próbkę. Pierdalaj.
Co?
Wiesz, co mi się przypomniało?
Co?
Ja mam po dziadku, kurwa, stare spinningi takie, kurwa, z lat dziewięćdziesiątych. Łowimy na nie?
No.
Dobra. O kurwa, na rybkę. To ty, no weź, nie rób tak.
I tak nie biorą. Zobaczcie, co brak brań robi z człowiekiem. Tu jest. Nie, czekaj, cicho. Czekaj, bo jest blisko.
Jesz, kurwa.
Jeża mamy?
<laughs> Jesz, kurwa.
Chcę jeża. Ale mam dzisiaj zwierząt, chociaż jak ryby nie biorą, to zwierzątka sobie pooglądamy. Coś tam podziamlało z jednej strony i... Dobra, wiecie co, druga, druga trzydzieści, zwijamy się, nie ma sensu siedzieć. Przynajmniej sobie jutro na szczupaki jeszcze pojedziemy po południu, jak się wyśpimy. Trzeba poczekać na jakiś cieplejszy dzień, taki jak był wcześniej. Może by było jakieś branie rano, ale nie zapowiada się na to. Nie chce mi się nawet tego sprawdzać. Pakujemy się półtorej godzinki do domu i jutro pajki.